Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z tego, <laughs> jak to się nazywało? Call of Arms, dobra, of Hell. Brama do piekieł. Polskie tłumaczenie moje, tak. Zanim zaczniemy, to chciałem powiedzieć, że zapraszam was na Discorda, do zasubskrybowania, do zalajkowania. Musiałem to powiedzieć, musiałem to zrobić, tak, widzowie. Więc włączamy poziom normalny i zaczynamy grę.
It is now November 1941. Army Group North dashes towards the key city of Leningrad. Stubborn Soviet defense and massive mobilization of civilian labor, building defensive positions, slow down the German advance. The German army is unable to attack on a large scale because their panzers have been redirected to support the final push on Moscow. Instead, they decide to besiege the city of Lenin. In September, all railway lines to and from Leningrad have been compromised or cut, and by November, the total encirclement of the city becomes inevitable. Stavka has already laid out plans to supply Leningrad during the winter, thinking that the railroad network is going to be essential to accomplish this task. The Germans keep trying to compromise the railway network. By the 9th of November, Tikhvin is lost. The Red Army orders an immediate counteroffensive. To soften up the German defense capacity, you will infiltrate the German line using special troops on fast aerosleds. You must harass the German garrison in every possible way. No sleep for the fascists.
To bardzo dobrze w zimie jeździło. Dobra, zacznijmy, a nie będę gadał, bo znowu odcinek będzie trwał godzinę. Chociaż tyle trwają w tej grze odcinki.
Dobra. Ta misja, ja ją kiedyś sam próbowałem przejść. Nie,
Try to remain stealthy. Do not get too close to sleeping Germans or raise suspicion. You should use the silenced Nagant pistol to take out enemies quietly. Nighttime reduces the unit's vision, but vehicles and loud gunshots will be heard over a distance. Try to be stealthy.
To, że widzowie powiedziałem, że próbowałem przejść tą misję, to dużo mówi.
Будет сделано!
No to dużo mówi o tej misji. Dla mnie jest ta misja za trudna, więc będzie ciekawie. Będę się przy niej męczył kilka godzin. Dla was to będzie jedna próba, dla mnie to będzie 50 pewnie prób.
Выступаю немедленно!
Tutaj wiem, że są, bo naprawiają czołg, bo się gąsienice im zapadły. Właśnie plusem, czy plusem, szczerze, rzeczą, która uratowała tych Sowietów przed upadkiem, to po prostu zima. W sensie...
Бляха-муха! Кто следующий в очереди?
Sie sind uns unterlegen! Ich glaube, mich hat's erwischt!
Kurczę, no nie zastrzelam go?
Так точно!
По машинам!
Nie da się naprawić tego czołgu? Nie da się. A fajnie jakby się dało.
Да, командир!
Zakażmy tylko w razie tego.
Выступаю немедленно!
A i tutaj się trzeba położyć i tutaj musimy iść. Tu jest gdzieś człowiek. Pamiętam, w sensie, że ten. Albo tu? Mi się wydaje, że gdzieś tutaj był.
Будет сделано! Так точно! Выступаю немедленно!
Najwidoczniej to nie tak, że cały czas będą się spełnić w tych samych miejscach. Idę tutaj, bo wiem, że to jest taka misja dodatkowa.
Так точно!
Powiedzmy.
Будет сделано!
No właśnie o tym mówiłem.
Something's going on over there, by the lamppost. What the hell?
I w dużym skrócie tu się dzieją chyba rozstrzeliwania.
Будет сделано!
Czemu nie mogę w nich strzelać? Czemu nie mogę w nich strzelać? Dobra, bo tu chodzi o to, żeby ten samochód tutaj nie dotarł.
Выступаю немедленно!
Nie mamy nas... Coś tak jakoś dziwnie wygląda ta... Mi się wydaje, że grafika jakaś słabsza jest. Może nie ustawiłem sobie lepszej. Okej. Tutaj biegnie.
Feindbeschuss!
O. No, wiozą kogoś. Tu jest księga w ogóle. Trzeba ją... Książka z napisami, kto chyba został rozstrzeliwany. Dobra, trzeba się szybko wziąć. Szybko, szybko. Strzelać.
I szybko, jeżeli można ten. Bo wiem, że tutaj przyjeżdża wsparcie. Zostawcie tutaj miny.
Слушаю. Выдвигаемся.
Będziecie z nami współpracować, czy nie? Chyba za szybko to zrobiłem. I teraz nie wiem, czy będą chcieli tutaj...
Боевая готовность!
Pod którym się brało? Nie pod X-em, tylko pod B chyba. Nie.
Да?
Z, E, Q. To nie. Pod którym się podnosiło?
Жду команды!
Слушаю, командир.
No tak.
Слушаюсь.
Tutaj rozstrzeliwali. Uwolnij sojuszników. No uwolniłem. No, cutscenka dopiero teraz się dopiero to wczytało.
Так точно.
Oho!
Там! Очень близко!
Źle pomyliłem strony. Źle pomyliłem stronę, tak. Szybko, szybko wycofać się, wycofać się.
Так точно.
Trzeba go zmusić, żeby tędy przejechał. Dobra, jedzie tędy, jedzie tędy.
Так точно.
Biegnąć. Proszę, przejedź tędy. Przez te miny. Przejedzie? Nawet nie wiem, bo nie widzę.
Жду приказа.
Nie, tamtędy jedzie. Mamy jeszcze granaty, co prawda. O! Ale ominął to. Kurczę, idealnie ominął. A nie, wiedzie.
Так точно.
Rzuć! Nie! On wiedzie w to!
Следующий.
Czemu wy nie rzuciliście granatem? Rzuć! Rzuć granatem!
Техника противника!
Dobra, mołotowem też może być.
Да, товарищ командир.
Pod którym się brało? A. Pod tym? Nie. Pod tym się przeszukiwało chyba.
Медалью точно наградят!
Приготовились.
К бою готов! Меня задело!
Co ja zrobiłem?
Уничтожен! Пронесло.
Dobra, to jest dziennik G, U, I. Nie wiem. A tu, dobra, to dobrze zaznaczyłem, tylko że ta broń jest...
Да, командир.
К бою готов.
К бою готов.
Dobra, weź tą broń. Teraz jego przeszukaj.
Мы готовы.
A ty...
Да, товарищ командир. Я.
Weź to. I pod C muszę pamiętać.
Так точно? Как прикажете?
Dobra. Wiem, że tu gdzieś jest czołg. To będzie też misja ciekawa.
Будет сделано!
Воздушная тревога!
Oho. Tu jest moździerz czy działo?
Всех накроет к чертовой матери! Артиллерийский залп! Держите склада!
To był może błąd, że tutaj zaatakowaliśmy.
Пронесло!
Szybko strzelać w nich. Strzelać w nich, strzelać w nich. Nie, zginie. Mam medyka, jeszcze można go wyleczyć.
За родину!
Za Leżeć, leżeć i strzelać. Kurczę, zginął. Nie uratujemy go już.
Врача сюда! Эй, гада!
Biegnąć, biegnąć.
Санитара!
O kurczę, dobra, nie strzelać szybko. Granat, dobra. No nie, mam tego. Ja chciałem to wykorzystać, żeby z tego strzelać. Dobra, leczcie się. Tam jest czołg na pewno, to trzeba się jakoś przekraść.
Понял. Выполняю.
Nie wiem, gdzie nie ma czołgów, w sensie to jest taki problem, że nie wiem, którędy mogę iść.
Уже идем.
Co można wyczyścić w sumie, jak jakoś uda nam się przejść. Jest noc, to jest na nasz plus w ogóle, ile się nagrywa. 18 minut.
Слушаю.
Nie wiem, jest tu czołg czy nie w końcu? Coś jakby strzeliło, ale nie widać. Nie widzi nas, nie widzi nas.
Есть, товарищ командир.
Co to jedzie w ogóle? Dobra, nie zobaczył nas. Ale czołgu nie widzę. Czyli co, czołgu nie ma? Nie będę... Jest.
Так точно.
Вражеский танк прямо по курсу!
Jest czołg. Omińcie go.
Ниже голову!
Wiem, że tutaj jest. Kto ma ten?
Готовы к бою.
Ty masz.
Сделаем в лучшем виде.
Spróbujemy podejść pod ten czołg i go. Co to było?
Да. Есть приказ? Поступил приказ, ребята.
Coś wybuchło. A to wybuchło chyba, albo tutaj coś. No bo tutaj nawet dymy zarzucili.
Приказ получен.
A tu człowiek jest.
Готов.
Dobra.
Интересно тут у вас.
Wybuchło.
Приготовиться к бою.
Dobra, wybuchli. Operacja się udała.
Дальнейших указаний.
O, zapisywa... Dobra.
Comrade Commissar, we thought you were dead. We have been unable to contact you since we approached Tikhvin.
No i co teraz mam za zadanie?
Not good, sir. It's full of German building defenses. It's suicidal to attack the enemy garrison. Should we abort?
Opuść to i uciekamy stąd.
Comrade Commissar, the Germans always write everything down.
Dialogu nie ma.
We can look for a high-ranking officer and then take his documents.
Czyli co, musimy wrócić tam, gdzie byliśmy, czy... No i tam musi uzyskać dokumenty niemieckie.
A high-ranking officer is performing an inspection. He may carry documents. You must wait for the right time to ambush him.
Bo on przeprowadza tutaj operację i jeździ. To on tędy przejdzie i tutaj będzie?
Przy tym, gdzie my tutaj <laughs> zrobiliśmy trochę, rozwaliliśmy trochę ich. W ogóle zapiszę sobie. Dobra, widzowie.
Уже идем.
A więc skończymy tutaj odcinek na tym przekradaniu się. Tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam. Dalszą część zobaczycie za kilka dni. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.